Dzień dobry, drogie panie, witam Was serdecznie w kolejnym haulu z H i M-u. I tak, mam dla Was dzisiaj bardzo dużo rzeczy i w sumie większość kolorowych, tak mi się wydaje, że chyba jest tylko jedna, dwie czarne, licząc dodatek, a reszta naprawdę kolorowa, będzie dużo niebieskiego, także zapraszam Was do oglądania. I zacznę od pierwszej rzeczy, właśnie jest to dodatek, dziewczyny. I jest to taki cieniutki paseczek ze złotymi elementami i ja go kupiłam z myślą o sukienkach. Ja już go mierzyłam w rozmiarze L, ale gdzieś tam brakło mi dziurek, bo chcę go nosić w talii, a ja tę talię w związku z moją figurą mam troszkę węższą, więc żeby nie dorabiać dziurek, po prostu zamówiłam sobie rozmiar mniejszy i to mam M-kę. I tak sobie tylko teraz porównam. Jestem w połowie, więc mam dwie dziurki w tę stronę, dwie dziurki w tą stronę, więc myślę, że okej. A i tak mierzę teraz na grubą bluzę, a y, pasek zamówiłam z myślą właśnie o sukience, którą ostatnio zamówiłam na Vinted, y, ale nie będę Wam tu mierzyć tego zestawu, y, pokażę Wam to po prostu w podsumowaniu lutego. A ten film już niebawem na kanale, także tam zobaczycie tą sukienkę i jeśli zostawię ten pasek, to pewnie też, ale myślę, że pasek mi się, dziewczyny, przyda yy, po prostu tak już na przyszłość, bo mega mi się podoba, te złote elementy naprawdę fajnie wyglądają, są widoczne, także zostawiam sobie ten pasek pewnie i ja użyłam na niego rabatu yy, dziesięciozłotowego. Yy, on normalnie kosztuje czterdzieści złotych, ja za niego dałam trzydzieści złotych, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i myślę, że taki do sukienek warto w szafie mieć, bo ja nigdy nie mam, potem wiecie, mówię, o fajnie by z paskiem wyglądała, ale w sumie nie mam jak przymierzyć, więc sukienkę odsyłam. Teraz już będę miała taki pasek po prostu w szafie i myślę, że yy, mi się przyda. Dobra, lecimy dalej. Dziewczyny, i przechodzimy do niebieskości, więc na pierwszy rzut mamy taką koszulę. Ona jest bawełniana i ona jest z tego materiału, co ostatnio ta sukienka. I widziałam ostatnio na Instagramie, ktoś to tak ładnie nazwał. Yy, I oczywiście zapomniałam jak. Yy, kolor ma boski, no kolor jest przepiękny. Ja się dzisiaj specjalnie nie pomalowałam, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście mi w tym jest tak do twarzy, czy makijaż, wiecie, zawsze makijaż troszkę przekłamuje, bo <laughs> wyglądamy w tych rzeczach po prostu lepiej. Ja ją zamówiłam w rozmiarze X L, jest również dostępna biała, ja już tą białą mierzyłam i odesłałam ją, bo coś mi w niej nie grało. Zamówiłam ją chyba w rozmiarze dwa X L, to mam w rozmiarze X L. Jedyne, co mnie może denerwować osobiście, to to, że ona jest wycięta. Ja lubię, jak, e, koszule mają kołnierze. Gdzieś tam lepiej to wygląda przy mojej szyi. Nie lubię do końca tego, jak to jest takie właśnie tutaj zakończone taką stójeczką. To mi po prostu nie pasuje. Ale zobaczymy, przymierzymy. Kurczę, ten kolor w ogóle niebieski z czernią się ładnie prezentuje. Mam dzisiaj leginsy na sobie czarne i jak już tutaj przymierzam, to bardzo mi się podoba. Ale zaraz zobaczymy, jak dokładnie leży na mojej sylwetce. Kolejną rzeczą, dziewczyny, jest sukienka. Super materiał. Bardzo mi się podoba taka, ym, te paseczki takie niebiesko-białe. Sukienka w całej okazałości prezentuje się tak. Powiem Wam szczerze, że ona nie do końca jest w moim stylu. Wydaje mi się taka trochę skromna, <laughs> zagrzeczna, nie wiem. E, ale no, podoba mi się, podoba mi się ta falbana. Tylko jak wiecie, H i M zawsze robił coś nie tak z tymi sukienkami, one były po prostu za krótkie i nie pasowały. Ale w tym roku ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona długością sukienek. Stąd też skusiłam się na tą. Mega super rękawy dla osób plus size, bo wszystko sobie zakryją. To jest rozmiar dwa X L. Boję się tylko, że po prostu ta falbanka będzie się odcinać w złym miejscu dla mnie i podkreślać po prostu, y, pupę. Ale oczywiście zaraz przymierzymy i zobaczymy, jak leży. Materiał jest troszkę prześwitujący, także też tego się obawiam. Kochane moje, kolejną rzeczą jest taka piękna bluzka i w ogóle w tym wzorze teraz wydaje mi się, że dużo rzeczy wychodzi w H i M-ie. Jest piękna. Ta bluzka się nazywa chyba skreszowanego materiału, tak mi się wydaje. Tylko ona jest całkiem poliestrowa i to jest taka mgiełeczka. Ona będzie prześwitywać i zastanawiam się, no biały top może wyglądać ok, natomiast on będzie widoczny. Nie wiem, jak to będzie estetycznie wyglądać, ale jest boska. Znaczy, krój średnio mi się podoba. Ta falbanka może dobrze robić mi przy szyi, bo takie coś lubię. Rękawy super. No, najbardziej podoba mi się ten wzór. Po prostu te kwiatuszki wyglądają bosko. Ale nie wiem, czy się odnajdę do końca w poliestrze i nie wiem, czy się odnajdę do końca w ogóle w tej bluzce jakoś tak, no nie wiem. Bardzo podoba mi się wzór, ale nie jestem do końca przekonana, czy to będzie dobrze wyglądać na mnie. I kolejna rzecz, dziewczyny, również zachowana w tej tematyce biało-niebieskiej, kwiatuszkowej. No powiem Wam, że z tym wzorem akurat bardzo trafili w moje gusta. To jest ta sama sukienka, która była ostatnio, dziewczyny, w kolorze czarnym. Zamówiłam rozmiar mniejszy, ym, tak, rozmiar mniejszą, X L. Tam mierzyłam dwa X L. Czułam, że jest troszkę za yy, szeroka, więc zamówiłam tutaj od razu X L i wydaje mi się, że ten kolor może być boski. Ale no jedyny minus, wiecie, znowu prześwitywanie. No niestety te jasne kolory mają to do siebie. A powiem Wam szczerze, że ja z bielizną mam tak, że większość jednak mam w kolorze czarnym. Gdzieś tam jeszcze bym sobie musiała dokupić jakiś cielisty biustonosz. Kiedyś miałam, zawsze miałam, natomiast teraz jakoś tak nie mogłam niczego ciekawego znaleźć, więc zainwestowałam w czarne. No myślę, że jakieś ściągające majtki to jeszcze znajdę w kolorze beżowym albo jakąś taką, wiecie, laserowo ciętą bieliznę. A ostatnio widziałam w Pepco taką, yy, tylko właśnie nie pamiętam, czy były jasne, na pewno były czarne. I tak się zastanawiam, bo wyglądała całkiem przyzwoicie, czy sobie nie zainwestować w taką bieliznę. E, dobra, przechodząc <laughs> dalej, bo ten filmik może być naprawdę długi, no sukienka jest boska. Oj, aż się nie mogę doczekać, aż ją przymierzę, naprawdę. Dziewczyny, przechodzę teraz do rzeczy, na którą polowałam. Naprawdę polowałam, sprawdzałam codziennie jej dostępność. A najlepsze jest to, że jak ona pojawiła się pierwsza na stronie, nie było zdjęcia na modelce, tylko po prostu zwykła bluzka. I olałam ją totalnie, mówię, nie, nie zamawiam, nie falbanki, okej, ale gdzieś tam nie mój styl. Jak w końcu pojawiło się zdjęcie na modelce, to ja po prostu stwierdziłam, że ja nie wiem, o co chodzi, czemu ja jej wcześniej nie zamówiłam, przecież ta bluzka jest boska. I oczywiście jak chciałam jej zamówić, wszystkie rozmiary wyprzedane, więc jednak zdjęcia na modelce <laughs> robią swoje. Yy, I tak, no bluzka w moim rozmiarze nadal się nie pojawiła, nie pojawiła się w rozmiarze X L, ale szybciutko pojawiła się L-ka i stwierdziłam, że zaryzykuję, zamówię, zobaczymy w ogóle, jak ta bluzka leży i czy warto polować na X L-kę, a może ta L-ka akurat będzie dobra. Yy, no i nie zawiodłam się, bluzka jest boska. Yy, ona się składa w ogóle z siedemdziesięciu sześciu procent z lyocellu. Yy, Lyocell to jest taki materiał, to jest po prostu, to jest bawełna, ale tak bardziej przewiewna, inaczej po prostu tkana i ten materiał na lato to jest boski, po prostu boskie. Jedyne co niestety dziewczyny, to ona jest mocno prześwitująca i sama nie wiem, tu w ogóle no biała, no biały to pod spód odpada. Musiałoby być coś takiego, nawet nie beż, tylko jakiś taki krem. Dobra, pokażę Wam tą bluzkę, bo tak gadam bez sensu. E, no, no, no piękne to jest. I to jest w kropki, dziewczyny, ja kocham kropki. Falbanek mam multum.
Jest zapinana na guziczki. E, szerokie rękawy. No ta koszula jest boska. Boska, naprawdę. I mega mi się podoba. I w ogóle te kropki, one są, no nie zobaczycie tego pewnie na filmiku, ale one są takie zamszowe jakby. Mega. No kolor osobiście, powiem Wam, że to jest taki żółty, biały. I ja go bardzo nie, nie lubię. Natomiast no bluzka jest sztos. No bluzka jest piękna. No będzie wymagać prasowania niestety, ale robi ogromne wrażenie. Zobaczymy jak na mnie, bo wiecie, no na wieszaku to wszystko ładnie wygląda. No a jednak sylwetka albo dodaje, albo odbiera rzeczy, także no to niestety no nie jest tak. Dobra, jeszcze mam dwie rzeczy. Takie same, tylko w innych kolorach, także szybciutko Wam pokazuję. Przechodzimy do mierzenia, bo filmik będzie długi, długi, długi. <laughs> Przechodzimy do dwóch ostatnich rzeczy, dziewczyny, i nie ukrywam, że ja już je mierzyłam, bo miałam ich Wam w ogóle nie nagrywać, ale w związku z tym, że naprawdę fajnie leżą. I potrzebuję tu Waszej opinii, bo o ile na czarną już się zdecydowałam i zostawiam na sto procent, to zastanawiam się nad tą drugą, już taką odważniejszą dla mnie. Przymierzę Wam ją też mniej więcej do outfitu, z którym bym chciała to nosić, albo jaki mam mniej więcej na nią pomysł. I same mi doradzicie, czy warto. Mówimy tutaj o spódnicach. One kosztują czterdzieści dziewięć złotych. I to są takie krótkie spódniczki trapezowe z rozcięciem. I y, kiedyś już ją mierzyłam, o dziwo, i się na nią nie zdecydowałam. Ale tak teraz ostatnio stwierdziłam, że czemu ja mam nie chodzić w rzeczach, które mi się, nie, y, które mi się bardzo podobają, y, bo nie wiem, jestem jakaś większa. I jakoś tak zawsze, wiecie, y, człowiek się ubiera bezpiecznie, bo mówi, będę to nosić jak schudnę, będę się ubierać inaczej jak schudnę. Ale w sumie czemu nie ubierać tego od razu? Tak sobie <laughs> ostatnio moje rozkminy są bardzo, powiem Wam, że ten rok jest dla mnie jakiś taki, yy, bardzo zmieniłam swój mindset, naprawdę bardzo zmieniłam w tym roku, gdzie jest dopiero luty, moje podejście do życia. Jakoś przemyślałam <laughs> dwadzieścia pięć lat po prostu tak i stwierdziłam, że kiedy ja to będę robić, kiedy ja to wszystko to tam sobie planuję gdzieś tam za jakiś czas, a może nic z tego nie wyjść, i stwierdziłam, że Czemu mam marnować swoje życie i czekać, jak mogę robić wszystko tu i teraz? I długo na przykład się zastanawiałam, żeby zacząć na YouTubie, wiecie, pełno obaw, a nie, a coś tam, pełno przeszkód. I spróbowałam i mi się mega to podoba. I teraz tylko się zastanawiam, czemu ja nie robiłam tego wcześniej na przykład, nie? I tak teraz mam praktycznie z wszystkim, naprawdę z wszystkim. Ten miesiąc mi, pomimo że był <laughs> mega krótki i jeszcze się nie skończył, to ten miesiąc mega mi pokazał, że nie warto czekać, warto po prostu y, brać to wszystko i korzystać z tego i tyle. I po prostu stwierdziłam, że ta spódniczka jest super, zresztą zaraz zobaczycie ją na mnie, y, będziemy mierzyć, ale pokażę Wam drugą, nad którą się zastanawiam. Druga, nad którą się zastanawiam, to już jest taki odważniejszy wzór. One w ogóle mają super materiał, on jest taki grubszy, mają tą gumeczkę. No ona jest troszkę denerwująca, bo ona nie jest tak jakby przyczepiona i nie wiem, czy nie będzie wychodzić, jak to będzie z trwałością, ale gdzieś tam mam pomysł na nią. Ona jest również rozcięta gdzieś tutaj, <laughs> o tu, okej. No i mi się podoba, ale no nie wiem, wiecie, ja zawsze doły nosiłam czarne, a góry jakieś odważniejsze, ale czemu nie? Czemu nie? Także same ocenicie zaraz i mam nadzieję, że mi pomożecie w wyborze. I przechodzimy do mierzenia. Rozgadałam się dzisiaj. Zaczęłam od tej bluzki dziewczyny, bo nie mogłam się powstrzymać, ale to teraz nie będzie dobrze zobrazowane, jak Wam to pokażę, bo ubrałam biały top, bo nie mam żadnej innej podkoszulki. On w ogóle się kończy w połowie brzucha, więc też to nie będzie adekwatne. No i mocno prześwituje. Yy, bluzka jest boska. Jest boska. No właśnie, teraz macie takie odcięcia. Zniżę Was trochę. Yy, macie takie odcięcia i to no w tym momencie to źle wygląda. Gdzieś tam jakaś beżowa bluzeczka pod spód, taki top całkiem yy, i powinno być ok. No ten kolor nie do końca mi się podoba, ten żółtawy, ale bluzka jest boska. W ogóle ten tutaj po prostu ona robi coś ciekawego. Ta Elka mogłaby być, ale powiem Wam, że denerwują mnie rękawy i zastanawiam się po prostu, wydaje mi się, że w X L C te rękawy będą lepsze, bo tu się wydają takie za krótkie i gdzieś mnie to po prostu ciągnie i cały czas mi się podwijają. No kropki super. W ogóle teraz mam leginsy, ale myślę, że taka w ogóle włożona do spodni, to ona będzie w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Myślę, że ona, dziewczyny, teraz mam akurat leginsy.
Ale wydaje mi się, że taka włożona do spodni będzie bardzo dobrze wyglądać i nawet do spiętych włosów, żeby było tutaj widać te falbanki. Dobra dziewczyny, mierzę kolejną bluzkę i nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem. O Jezu, i znowu musicie pisać komentarze, yy, w czym ja dobrze wyglądam, a co odesłać. No, kolor boski, uważam, że to jest mój kolor i mega mi pasuje. No jak widzicie, dekolt jest większy, więc tutaj jak mam ten topik, no to fajnie się w sumie odznacza i tak bym to po prostu mogła nosić. Nie wiem jak do spiętych włosów, czy po prostu mam tu jakąś spinkę? Dobra, ja sobie tylko szybko zepnę włosy, zobaczę jak to będzie wyglądać, bo dziewczyny, ja często wiecie, że chodzę w tym swoim koku i chcę też, wiecie, zobaczyć jak ten dekolt przy spiętych włosach, szybki, szybkie spięcie. No, hmm. No i w tym momencie już mi się mniej podoba. I w tym momencie jakoś już mi się mniej podoba przez ten dekolt. Zastanawiam się, czy po prostu ona nie jest dla mnie za poważna. Pokażę Wam teraz w całej okazałości, bo ona jest taka bardzo prosta. Ale gdyby ją włożyć do spodni, akurat no mam leginsy, więc to też nie będzie takie dzisiaj dobrze zobrazowane. Przesunę się, o. No nie wiem, czy ona też nie będzie lepiej wyglądać włożona w spodnie. No tak się odsunę. Po prostu nie będzie taka mocno lejąca się i gdzieś już ten kształt po prostu coś się dzieje. No może trochę źle ją włożyłam, ale no tak jak mówię, przymierzy się do spodni, to się zobaczy. No materiał na plus, bo bawełna to jest bardzo takie przewiewne. Rękawy na plus, no dekolt na plus, kołnierzyka mi brakuje. Włożone w spodnie mi się podoba. Puszczo lu- luźno puszczona wydaje mi się dla mnie za poważna. Dajcie znać dziewczyny, co myślicie o tej koszuli, bo ja się tak mocno zastanawiam. Dobra dziewczyny, przymierzyłam tą bluzkę. Wszystkie te bluzki w dzisiejszym filmiku są raczej takie do włożenia do spodni. Powiem Wam szczerze, nie wiem, albo ja mam dzisiaj taki mood i, i tak bym wolała to dzisiaj nosić, a mi się jakoś tak z tych trzech bluzek najmniej podoba. Oczywiście no print jest super i kolor pewnie do mnie pasuje. Podoba mi się dekolt, podobają mi się rękawy, ale już gdzieś tutaj wydaje mi się, że masakruje sylwetkę. Powiększa biust, tak mam wrażenie. Tak wygląda puszczona i ona no tak nie robi, nie wiem, wydaje mi się, że nic specjalnego, że nie ten krój. Jeszcze się rozejrzę. Ona jest prześwitująca, dziewczyny.
I ten poliester wydaje mi się, że przemawia na nie. Więc z tych trzech bluzek ona mi się najmniej podoba i no tą bym na pewno odesłała. Pomimo, że ten kolor jest boski. Jeszcze pokażę Wam po prostu, wiecie, sobie można rozpuścić, pokazać bardziej dekolt, ale nie wydaje mi się, żeby to było takie w moim stylu. Dobra, dziewczyny, mierzę tą sukienkę i szczerze powiedziawszy, na szczęście jestem na nie. Zniżę Was, pokazuję Wam w całości. Nie ściągałam leginsów, bo myślę, że nie ma sensu. E, długość super, dziewczyny. Wydaje mi się, że po prostu robi ze mnie taką baryłeczkę, e, no za grzeczne, nie w moim stylu. Powiem Wam, że o, bardzo podobają mi się odcięcia w tym sezonie w H i M-ie, bo na pewno są te sukienki dopracowane. Powiem Wam, że H i M chyba wziął sobie do serca, widział, że widzę, że H i M troszkę chyba popracował w ogóle nad krojem i nad jakością, tak mi się wydaje. E, takie odnoszę wrażenie, zamawiając już od kilku lat, że w końcu te sukienki mają naprawdę, e, super długości i bardzo dobrze wyglądają na, y, osobach plus size, bo właśnie wydaje mi się, że widzicie, no nie podkreśla pupy, nie zatrzymuje się ta falbana, nie odcina się źle. No dobra dziewczyny, przymierzona ta sukienka i tak, no rozmiar zdecydowanie lepszy niż ta czarna i wydaje mi się, że kolor też boski. No pamiętacie, jak ona leżała? Myślę, że na lato super. Oczywiście no nadal mam problem ze stanikiem, sama nie wiem, jakby go można było rozwiązać, no ale w tym kolorze chyba same powiecie, że wyglądam lepiej. E, no tak jak mówiłam, długość tej sukienki jest boska. No pięknie, no i tak, no można ją nosić jako hiszpankę. A teraz sobie podniesiemy rękawy i ma taki dekolt a la Carmen. No, podkreśla biust. Kurczę, ale powiem Wam szczerze, że nadal mogłabym mieć rozmiar mniejszą, tylko już by była wtedy bardziej opięta w rękach i bardziej już by mi podkreślała brzuch. No nie wiem, dziewczyny, no strasznie mi się podoba. Aż ją chyba przymierzę zaraz sobie bez stanika albo z jakimś topikiem. Kurczę.
Nie wiem, jak wam w ogóle ją w całości pokazać. No, dajcie znać, dziewczyny, co myślicie. Dobra, dziewczyny, na temat tej spódnicy nie będę się długo rozgadywać. Jest bardzo klasyczna, jest mini, trudno. Mi się mega podoba, tak w niej wyglądam. E, można ją nosić do wielu stylizacji. Ja ją pokazuję teraz akurat z różowym sweterkiem. On może być puszczony, może być włożony. E, uważam, że się sprawdzi i do swetrów, i do marynarek, i do zwykłej bluzki. Dobra, dziewczyny, i tu już mam większy dylemat. Przymierzyłam tą. No i nie wiem. Yy, tak ją sobie wymyśliłam do takiej stylizacji z czarną bluzką, z białym sweterkiem. No, bardziej się rzuca w oczy niż czarna. I tak, nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy ja się w tym czuję, bo nigdy czegoś takiego nie miałam. Także też jestem ciekawa, co myślicie o tej wersji e, spódniczki. Zniżę was... O, coś się gibiecie. Okej, dobra. Zniżę was. Tak to wygląda. Dajcie znać, do czego byście jeszcze innego to yy, mierzyły. Ciekawe, z czym by to fajnie wyglądało. No ja to przymierzyłam tak. Zaraz jeszcze przymierzę do niebieskiego swetra. Ciekawi mnie, jakby to wyglądało. Dajcie znać, co myślicie, bo tu już mam wielki dylemat. Powiem Wam szczerze, że mam bardzo duży dylemat co do tej spódnicy i sama nie wiem. Sama nie wiem. Przymierzę jeszcze do czegoś innego. Kurde. Dobra, dziewczyny, tak jeszcze pokazuję Wam ze zwykłą czarną bluzką. Tak to wygląda i powiem Wam, że na pewno tak sobie myślę, że jeszcze będzie super wyglądać z klasyczną, prostą, czarną marynarką. E, ale niestety wszystkie mam w pracy wyniesione i nie mam jej jak przymierzyć. Także tak się jeszcze prezentuje. Ostatni raz się Wam pokazuję w całości. Ja nie mam dzisiaj żadnych ściągających majtek. Tu mi się odznacza bluzka, inaczej bym ją też włożyła. No tak wygląda. Myślę, że jakbym jakieś modelujące majtki, no to zdecydowanie <laughs> lepiej by to wyglądało. Ale tak się to prezentuje. Dobra, dziewczyny. Dotarłyśmy do... Okej. Okay. Dotarłyśmy, dziewczyny, do końca. Więc teraz jest czas na decyzję, co zostawić, co odesłać, w czym wyglądam dobrze, w czym wyglądam średnio. I ja powiem Wam szczerze, że w tym momencie nie podejmuję żadnych decyzji, co zostawiam, co kupuję, co zostawiam, co odsyłam, bo też przy montażu filmiku zobaczę to po prostu na sobie i też pewnie podejmę inne decyzje, więc no na ten moment chyba zostawiam czarną spódnicę.
E, a do reszty, no nie powiem Wam w tym momencie, bo nie wiem. Sama nie wiem, muszę to przemyśleć, obejrzeć siebie, e, zobaczyć Wasze komentarze i wtedy będę myślała, co dalej. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Kolejny filmik to będzie podsumowanie lutego, także pewnie zobaczycie, co ostatecznie zostawiłam, chociaż nie wiem, czy zobaczycie, bo pewnie jak coś będę odsyłać i zamawiać jeszcze raz, to mogę tego nie mieć. E, także czekam teraz, dziewczyny, na szczere opinie o tych rzeczach, jak one leżą na mnie e, i co byście na moim miejscu zostawiły. Dziękuję, że dobrnęłyście do końca. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. E, Jeśli jeszcze tego nie robicie, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, jeśli lubicie mnie oglądać, będziecie wtedy na bieżąco. Zachęcam Was do komentowania, co zostawiamy, co odsyłamy i zapraszam Was na kolejne odcinki. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!